Joomla, menu boczne. Przechodzimy do naszej strony internetowej. Aby udać się do panelu administracyjnego, wpisujemy adres naszej strony /administrator. Użytkownik to jest standardowo admin. Hasło wiadomo. Język zostawiamy domyślnie. Tak wygląda zaplecze naszej strony. Tutaj mamy podgląd. Tak wygląda obecnie nasza strona. Dzisiaj zajmiemy się menu bocznym. Przechodzimy do artykuły, artykuły wszystkie. Klikamy utwórz i tworzymy artykuły takie, jakie chcemy mieć zakładki na stronie. Pierwszą zakładką będzie kontakt. Sekcję wybieramy nieprzypisany, opublikowane tak, strona startowa nie. Klikamy zapisz i tak postępujemy z kolejnymi zakładkami. Kolejna zakładka to będzie rozkład jazdy. Sekcja nieprzypisany, opublikowane tak, strona startowa nie. Zapisujemy. Stworzymy jeszcze jedną zakładkę. Cennik. Cennik biletów. Albo sam cennik. Sekcja nieprzypisany, opublikowany tak, strona startowa nie, zapisujemy. Teraz przechodzimy do zakładki menu, menu witryny. Klikamy. Tutaj możemy zmienić nazwę tej zakładki. Ja sobie ją zmienię na strona startowa, strona główna. Teraz klikamy utwórz, aby utworzyć kolejne zakładki. W naszym przypadku będą to artykuły, artykuł. Tutaj wpisujemy tytuł naszej zakładki. Pierwsza zakładka to będzie kontakt. Tutaj wybieramy nasz artykuł, który podpinamy, czyli kontakt, i zapisujemy.
Teraz klikniemy sobie na podgląd. Jak widać, dodała się nam kolejna zakładka kontakt. Klikniemy w nią. Pojawi się tekst i tytuł. Tak zrobimy z kolejnymi pozycjami, czyli klikamy utwórz, artykuły, artykuł, tytuł naszej zakładki, czyli rozkład jazdy. Wybieramy teraz artykuł i zapisujemy. Została nam jeszcze ostatnia zakładka, cennik. Wybieramy artykuł, cennik, zapisujemy. Odświeżamy naszą stronę. Jak widać, dodaliśmy wszystkie nasze zakładki, cennik, jak i rozkład i kontakt. W następnej części zrobimy menu górne, które będzie się tutaj znajdowało.